Myślę sobie też o tych naleciałościach kulturowych. No, ja w tym roku jestem na Dominikanie, ale byłem też jednego roku w Kolumbii na święta i tam rzeczywiście święta wyglądają zupełnie inaczej, to znaczy nie ma kolacji wigilijnej na przykład, zazwyczaj pije się alkohol i cała rodzina śpiewa, bawi się, tańczy. Aczkolwiek w Kolumbii jest dużo ważniejszy Sylwester niż Wigilia Bożego Narodzenia. I to jest też w ogóle bardzo ciekawe, że my to mamy tak bardzo wdrukowane ze względu na wzorce kulturowe i na tę tradycję, co niekoniecznie jest takie samo na całym świecie, jak u nas w Polsce.
Dokładnie, znaczy ja myślę sobie, że to jest tak, że u nas szczególnie ta kultura, tradycje i to w ogóle takie przywiązanie do kultury. Ja, wiesz, jakby też uczestniczę w różnych dyskusjach na temat przeżywania świąt i nie wiem, ostatnio w Wyborczej był artykuł, że jak dziecko chce zjeść frytki albo sushi na święta, to że po prostu może zjeść i wcale nie musi siedzieć przy tym stole wigilijnym i jeść 12 potraw i przygotowywać się i że wiesz, wcale nie trzeba się urobić przed tymi świętami, bo to też jest trochę taki, wiesz, kult, że trzeba się narobić, że tego jedzenia jest mnóstwo, że potem się to je przez tydzień, że wszyscy już mamy dosyć tego, no ale szkoda, bo się wyrzuci. Potem wyrzucamy to jedzenie jakby zupełnie, zupełnie bez sensu. No ale żeby dla wszystkich starczyło, żeby zostało, że wiesz, że to jedzenie w ogóle jest takim sposobem wyrażania miłości, zwłaszcza u naszych dziadków, rodziców, którzy wychowywali się jakby w tych latach w Polsce, kiedy wielu rzeczy nie było i kiedy no, jakby naprawdę trzeba było się nastać. No, ja pamiętam czasy, kiedy tylko na święta się jadło mandarynki i że w paczce pod choinką to były mandarynki i że to w ogóle było super i że się czekoladę dostawało. I wiesz, i ten zapach mandarynek z tamtych, początek lat 80. To był zupełnie inny zapach niż to, co mamy teraz.